I jak to się mówi, siemanko, <laughs> ganiamy dalej. Pogoda jest dosyć taka, no nie za ciekawa, nie za ciekawa. Gołębie się rwą. Śnieg może też spaść w każdej chwili. Ale ganiamy sobie, ganiamy. Tak, jeżeli chodzi o Budapeszty, nie piszcie żadnych głupot. Budapeszty były dobre. Po prostu, no co im zrobić, jak nie podoba się im u mnie akurat, tylko u sąsiada taka sama meta i tyle. Bocian chyba chodzi nawet. Nie, runął właśnie. A ja już o nich zapomniałem, jeszcze tylko je sprzedam. Po dwie dyszki, jakby ktoś chciał. One są zaszczepione, odrobaczone. Tam już parę sztuk jajek zniosło, ale... Oj, gdzie one są? Ale już się wywali to. Ja ich nie będę trzymał na, na młode, bo mi się nie chce po prostu. Nie lubię, a nie wypuszczę już ich. No bo nie ma sensu. Sąsiad czternaście złapał na raz, no to wiecie jak jest. Po co? E, no dwa loty się robią. No. Dwa loty. Jeden tu, drugi tu. Teraz jeden. Oj, się rozmazało. Mam pracownika dzisiaj, pomoże mi. Pomoże mi sprzątać gołębnik, bo wczoraj już mi się nie chciało nic. <laughs> No. No dobra, no. No co, czekamy na lepszą pogodę. Bo dzisiaj już pewnie nie poganiam, chyba że może później się ten wiatr uspokoi, bo jest marnie strasznie, naprawdę jest tak. Powiem wam, że lipa i zimno w rękę. Bo ta patologia tak się na razie nie może pozbierać. Najlepszy to jest Tomek. Tomek, który komentuje coś. Ja wiem, Tomek, jak to się dzieje, tylko ja ci pięćdziesiąt razy pisałem w komentarzu, że ja w tym roku odłożyłem młode i robię taki test. Zrozum to po prostu, człowieku. Ty, że ty ganiasz tak jak ja, tak ja też ganiałem tak jak ty, tylko że ty mówisz, że nie masz tam sąsiadów, to ty możesz sobie ganiać od rana do wieczora. I możesz sobie ganiać młode i stare, ja sobie robię test, rozumiesz test? <laughs> Nie ma co się denerwować, po prostu. Już więcej nie będę ci odpisywał na takie dziwne zaczepki. Ostatnio byłem sześć do przodu, a następnego dnia szesnaście w plecy, także taki jest los gołębiarza po prostu, panowie.
Ja no, usiadłem, zamknąłem. Także nie zginął dzisiaj. <laughs> Jeszcze. Andrzej pracuje, zaraz się biorę i ja. Jak tam, Andrzejku? Dobrze? Robota prosta?
No jak widać.
No. Widzisz. Także ty pomożesz mi, ja ci. I jest git. Ja wiem, że ty jesteś jeszcze małolat, jeszcze dajesz radę. Tylko chcieć trzeba, wiesz?
No.
A nie, każdy tylko daj, daj, a przychodzi co do pomocy, to nie ma.
A właśnie, te małolaty nie chcą przychodzić.
Nie.
<laughs>
Oni nie chcą. Tu jeszcze muszę z podłogi zgarnąć. I tyle. I zobaczymy, co to dzisiaj się dzień po, po, po jak się potoczy. O, nagram wam to, co zostało. I to jest do sprzedania, panowie, po dwadzieścia złotych za sztukę. Nie chcesz kupić, to nie kupuj. Po prostu wiesz, jak chodziły i jak mogą u ciebie chodzić. No ja na przykład mam sąsiadów yy, i jak mają wszystkie wyłapać, no to ja tego po prostu nie będę trzymał. No to chyba proste. Ciężko zrozumieć, to ja nie wiem. A na młodych nie będę ich trzymał, no bo to są gołębie, tak jak mówię, po dwadzieścia złotych to co to? Są zaszczepione, odrobaczone i zdrowiutkie, widzieliście, tam mają jajka i, i tyle. Pogoda dzisiaj ładna i nieładna. Raz się ganiałem, ale już drugi raz nie, bo już biało się zrobiło. Nic nie będę ich ganiał drugi raz. O. No i moment się zrobiło ciemno. <coughs> O, widzę, że tam się na jajka ganiają. Gołębniki wyprzątane. Elegancko. Zaraz to zagonię do gołębnika i pocztowe sobie w taką piękną pogodę ruszę. No. Dobra, już godzina czternasta zaraz, także zaraz to pogonimy. Pocztowe oczywiście. Jeszcze pokażę wam, jak umiem. Umiem to się tak sprząta, że sobie sypię tutaj piasek. Nie na całej tej, tylko tu jak kubki lecą, to potem łatwo się z ziemi to odgarnia, tak? Miętalem się wysypało. Mi kolega po pomógł. Tutaj też garnąłem z ziemi w końcu. No.
O, kolega Darek mówi, że wilgoć nie ma wilgoci, co ty gadasz za głupoty. Wydaje ci się tylko. <laughs> Sucho. I tyle. Dobra, wpuszczamy to. Trochę nakarmimy, bo są głodne. O, tu moja para. Jedna się sparzyły. Żałobniki nie cholery się nie chcą sparzyć. Mordy nawet nie otworzą. A miałem pokazać tego ciemnego. O Jezu. Miałem pokazać tego ciemnego z tymi, co był podziobany. Tu jest. Oczy mu się zrobiły. Odkleiły. Lata już. Doszedł do siebie. Jest git. Dobra, nagram jeszcze pocztowe, jak będę je puszczał. O, już się ładują tutaj wszystkie. Także mam co ganiać, nie przejmujcie się też. Się widzę, że wy bardziej martwicie niż ja. <laughs> Tomek się nie poddaje oczywiście. Zaraz wiosna, tam już sąsiedzi po prawej stronie, Adam i Łukasz już nie ganiają wcale. Już coś tam sporadycznie wypuszczą, to już się coś poderwie. Marcin też tych świeżaków ma, Marcina się też pewnie skroi z tych świeżaków trochę. No. Także raz jesteś na górze, raz na dole. I tak ma być, kurde. A, dzwonią, Budapeszty dzwonią. Wrzuciłem je na O L X, a na O L X-ie są po dwadzieścia pięć złotych, a na, na YouTubie po dwadzieścia. Także tam kto ogląda, to, to ma zniżkę. <laughs> No, a do lasu ich nie wywiozę, bo szkoda gołębi. Nie jestem mordercą żadnym, żeby jastrzębiowi rzucać, także. Te koki jeszcze zostały, ten Berlin. Samiec wesoły, grucha. O, ta jest największa cwaniara, ona z głównego zbiornika sobie. Lubi się te gołębie i co zrobisz, no? O, wie, że to tutaj w tym gołębniku nie siedzi. Chciał przeskoczyć tam. O, a tu zobaczcie srebrniak. Samczyk. To z tych samych gołębi. Jego wypuściłem od razu, lata. Grucha, chodzi. Nie ma problemu. To z tych samych gołębi co te Budapeszty oczywiście, nie?
O Jezu, specjalnie dla jednego widza, bo lubi te pocztowe. Także mu nagram trochę pocztowych. Wypuszczę je, poganiam troszeczkę. Tygrysa sprzedałem już. Niepotrzebna mi samica, także no. Aż sucho, aż się pyli. Lecimy. Lecimy. Skoczek. Pocztowy już w górze, na białym tle. Na białym tle, na niebieskim tle. A tam już chmura taka, śnieżyca może przyjść. Ale o to się mniej martwię. Chociaż kiedyś pocztowe poszły też w śnieg. Sąsiadowi jednemu nie wróciły. Także warunki atmosferyczne zimą są różne. Dzisiaj nikt nie ganiał. Mandarek widziałem tylko, że popędził na sam koniec. Jak my już siadamy, ale to, ale to wszystko. Tak się słabo kręcą. Ale lepiej, żeby siadały, bo widzę, ta chmura tam jest taka ciemna. No naprawdę jeszcze jej coś zabierze. No i panowie, gołąbki sprzedane. Zaraz kolega przyjedzie, je zabierze. Po co tu płakać? <laughs> Nie, to to następne, chociaż nie, nie przynoszę już nic teraz. Będę czekał na młode po prostu. Tu wrzucę budapeszty, żeby mi się poparzyły tylko i będę miał swoje. No mam swoich tam kilka sztuk fajnych. O, chyba się żałobniki sparzyły jednak. Ukradli mi Budapeszt. <laughs> Żartuję. No i pojechało towarzystwo. Nie ma. Też kupił to widz, także widzicie, jedni krzyczą, kurde, takie gołębie. Drudzy oglądają i przyjechali, zabrali to samo.
I też zadowoleni, także powiem wam jedno. Jesteś zadowolony, jak kupujesz, cieszysz się, ale potem też się cieszysz, jak sprzedajesz, jak coś ci nie pasuje, no. No także oby się u nich dobrze sprawowały. Zobaczymy, co to będzie. Tam kolega wziął, po prostu nie ma z kim ganiać do ściny. To może, może będzie dobrze. Bo u mnie też jakbym nie miał z kim ganiać do ściny, to wszystko by latało. Nawet te Budapeszty oczywiście, także pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Jak coś tam komuś źle odpisałem czy coś, to wiecie, nerwy, także wszystko można wytłumaczyć. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Ja się nie poddaję. Ale filmików na razie nie będzie, bo, <laughs> bo mam plan odpocząć od wszystkiego. I no, od nagrywania też oczywiście. Trzymajcie się.